Wydawnictwo Purana przedstawia fragment książki. Srebro koloidalne jako lek. Zdrowy antybiotyk. Zasada działania. Srebro koloidalne zachowuje się jak antybiotyk o szerokim spektrum działania i niszczy w krótkim czasie wszystkie pasożyty jednokomórkowe, czyli bakterie, wirusy i grzyby. Jest skuteczne w przypadku około sześciuset pięćdziesięciu różnych drobnoustrojów chorobotwórczych. Drobne cząsteczki srebra wnikają do bakterii jednokomórkowych i blokują tam enzym odpowiedzialny za pozyskiwanie tlenu. Przemiana materii drobnoustroju zostaje zahamowana i następuje jego obumarcie. Doświadczenie wykazało, iż podczas terapii srebrem koloidalnym zdrowe komórki skóry i pożyteczne dla organizmu bakterie nie ulegają uszkodzeniu, ale na razie nie wyjaśniono jeszcze w sposób przekonujący tego zjawiska. W trakcie doustnego leczenia srebrem i po zakończeniu kuracji przydać się mogą natomiast środki wspomagające regenerację flory jelitowej. Inną zaletą srebra koloidalnego jest to, że drobnoustroje chorobotwórcze nie uodparniają się na nie. Srebro koloidalne uśmierca wirusy, przypuszczalnie tworząc kompleksy srebra z D N A i lub R N A, albo niszcząc kwasy nukleinowe. Zwalcza organizmy jednokomórkowe, zarodźce i grzyby wraz z zarodnikami, atakuje pasożyty, prawdopodobnie hamując wchłanianie fosforanów i zmieniając przepuszczalność błon komórkowych. Hamuje działanie enzymu izomerazy fosfomannozy drożdżaków. Hamuje wydzielanie histaminy i prostaglandyny przy objawach alergii i w stanach zapalnych. Łagodzi nadmierne reakcje układu odpornościowego, zmniejszając objawy alergii i stanów zapalnych. Działa ściągająco na powierzchnię ran otwartych, znacznie przyspieszając proces gojenia. Skóra pozostaje elastyczna i jest mniej podatna na uszkodzenia mechaniczne. Zachowuje się w organizmie jak wolny rodnik i wiąże nadmiar elektronów, wspomagając odtruwanie organizmu w przypadku zatruć metalami ciężkimi.
Niestety pod handlową nazwą srebra koloidalnego funkcjonują zwykle wszelkie zawierające srebro ciecze stosowane do celów leczniczych, na przykład sole i proteiny srebra. To znacznie utrudnia rzeczową dyskusję na temat srebra koloidalnego, a niefachowe dyskusje w internecie często jeszcze bardziej ten fakt zaciemniają. Srebro koloidalne jest w stanie uśmiercić in vitro drobnoustroje chorobotwórcze, takie jak wirusy, bakterie, jednokomórkowce i grzyby. Nie znamy bakterii, której srebro koloidalne nie wyeliminowałoby w ciągu sześciu minut przy stężeniu zaledwie pięciu jednostek P P M na litr. Według doktora Roberta O. Beckera pod wpływem srebra koloidalnego giną także wszystkie patogenne drobnoustroje, które uodporniły się na antybiotyki.